Dzisiaj, kochani, sobie zobaczymy, że babcia może bardziej poturbować was swoje dziecko. Nie, kota. Że kot może babcię. Albo mogę pominąć kaczenkę akurat. Albo nie, bo widzowie niektórzy mogą nie wiedzieć. Już pierwsza noc? Napisane? O, okej, jego...
Siema, mordo.
A nie, jego nie mamy. Ja tutaj nic nie widzę. Więc rzućmy wazon. Babka nam tutaj. A nie mogę tutaj otworzyć. Jak my widzieć? Czekajcie, spróbuję ją wywalić. Dobrze, tutaj babciu.
Zrobiłaś sobie tam makaron?
Dobrze. Babka chyba utknęła. Ja nie wiem, że ona o tym. Dobrze, dobrze, że ona poszła. A potem zamknęła za sobą drzwi. Okej, chowam. Co on mi zrobił? Mogę. Dobra, babcia. Idzie. Ona nie idzie? Okej. To spadło. Okej, to fajne. Musimy tutaj słuchać pewno. Otwórzmy hałas. Zwaliłem ci krzesło. No to kopię te krzesło, biedne. Popraw teraz te krzesło. No popraw je. Nie mam pytań, babciu.
O, pułapkę na mnie zastawiła. To jest wielki błąd, babciu. Nie na mnie pułapkę zostawiać. Jeszcze raz. Ona tutaj przyjdzie. Dobrze, babciu, babciu, babciu. No co? Popraw te krzesło i pójdź sobie najlepiej tam na dół.
Where are you?
Nie widzisz mnie. Nie, ty sobie krzesło poprawiła. Ale zeszła na dół? No, nie, nie zeszła na dół. Jak ja zrobiłem? No sama popnęłaś te krzesło. Babciu, no pójdź na dół. No babciu, <laughs> sama zwaliła. Musisz to przyznać. Babciu. Ja się czegoś boję. Babciu, no proszę. Pójdź sobie. Proszę cię. O. W końcu.
You want to play hide and seek?
Nie, nie chcę się z tobą bawić chowanego. Ja nie wiem, czy ona poszła, więc złapmy ją tutaj. Jak zejdzie tam, to ta babcia naprawdę wydaje się zła. Może okej. Nie było tam. Dobrze. Babciu nic nie widziała. No co są na muzyka? Dwa razy.
No co to moje za hałas? Wasiacyk. Ja mam pomysł. Niech ona przyjdzie tu, pójdzie sobie tam, a ja pójdę tam. Jo, ja by sobie przez ten przełącznik przełączyć. I tym razem fajnie jakby. Co? Nie, słyszę ją też. Co słyszę? Słyszę, o. Ta babcia ma lepszy wzrok. Ej, babciu, pomieniemy się razem pokonywać. To poprawić może te krzesło. Dobrze, poczekamy sobie. Babcia teraz tutaj przyjdzie? Że ona też nie przyjdzie. Dobrze. Krzesło trochę po... Co? Co tam się stało? Zabiła swoją własną matkę? Mi się tam wydaje. Niech ona przyjdzie tu zabrać. To nie trzeba ryzykować. Ja robię to na pewno środ. Dobrze, naprawdę to. Nie umiem szukać. Nigdzie tutaj nikogo nie ma. Jesteś tylko tutaj, babcia. Ty. Tak może sobie pójść. No widzisz me. Dobrze, ja wiem tutaj. Dobrze. Tutaj to sobie to wyrzucimy. Mi się nie chce brać. Jak ja będę musiał zabrać misia, to raczej przegram.
Babciu, nie ma się czego śmiać. Będzie się śmiać, że będę miał 0 lajków. O, o. Nie widzisz mnie. Wcale mnie nie widzisz. Kucam i staję. Kucam i staję. I pod sukienkę ci patrzę.
I see you.
Nie, czemu poszłaś tam llc? Ech. Idź tam cię ja trzeba. Idź, kompletnie. Babciu, ale ty miał raz złapieć przecież. Najgorszy mecz na świecie mogła to położyć. Jak ja mam nad... Uj. No. Mogłem tego nie podnosić. Powiem ci, że to ironiczne masz. Dobrze. Nie. Nie zniknę sam, nie. Nie może być zaskany. Znaczy, ożygany. Dobrze. Dobra, a co mogę tu zrobić z tym? Ładnie jest. Co to jest za napis?
O, przyszło to sprawdzić. Pułapkę to już na mnie nie działa, babciu. A nie, nie, to na mnie nie działa. Wiecie, że to więcej grali. A kolejnym odcinku sobie zobaczymy, że co będzie, jaki będę próbował pokonać babciu. Wróciłem tam to. Tylko nikogo nie pójdę to sprawdzić. Ale ja nie mogę stąd jakoś wyjść. O, stąd na przykład. Ja nie wiem, jest bezpiecznie, więc to wyrzucę. Jak babcia przyjdzie, to jest niebezpiecznie. Jak babcia przyjdzie, no przyjdzie, to jest bardzo niebezpieczne. Nie mamy babci. To tylko twoja prasna. Co ty tutaj robisz? Dobrze, ja się boję tej babci. Ale mi to straszny ten śmiech. No ja ci znowu tam do góry. Ja to tutaj do góry. O, okno jest otwarte. Nie mogę tego kliknąć.
Dobrze. Mam nadzieję, że Granny to usłyszała. Granny? Babciu. Tylko aby tam nie postawiła teraz pułapki. Proszę. Tam to będzie potrzebne. Dobra. Co to ma być? Babciu, czy ja nic nie wiem? Idę tutaj do babcia. Bo ja boję wychodzić. Okej, idę, idę. O, co mnie się? Dobrze, idę do góry, me. Sprawdzić Melena. Jak przyjdę tutaj, ona. Tak, bardzo dobrze się bawiła. No. Patrz. Dała mam głos. No nie. Jak to? Ja uderzyłam, jak byłem w aucie. Jak to mogło się zdarzyć? Nie miałem brak. No do druga auto chodzi nocą drogą, bo sam było 5 nocy. Gdzie babcia ma 5 nocy i umiera. Mam nadzieję, że ten poniedziałek byś raczył mi naszą babcię. Babciu, dzisiaj zakończymy twój los. Zły.
5. To są napisane.
To jest papier do wyrzucenia.
Mogę cię zobaczyć tutaj. Haha, babcia. Teraz się zmienić, jak mogę jeszcze schować w szafce. O, spróbuj. Ja się schowam. Dawaj, babciu Granny. Granny, cię jeszcze pokonam cię. Albo.
Misiek!
Cześć, babciu.
Nie ty.
Cześć, babciu. Co tam?
Chcę ci dać co najlepszego mam w sobie, nie wiem, dlaczego to robię, pewnie dlatego.
Babciu, mam na ciebie niespodziankę. Będziesz miała od dzisiaj rabat na pomidorówkę. Stary nie wie, co ja robię. Oraz tutaj przychodzić. Lepiej się zamknę, babciu.
Ty jara cię ta piosenka?
Dobrze. Co sobie posła babcia?
Siema, Piotr.
Co sobie posła babcia?
Co za kurwy, ja pierdolę. Masakra.
Dobrze. Pochodzę sobie.
Kurwa, tak, chuj ci na kurwa.
Babciu, tylko nie lepiej. Jestem nieśmiertelny. Babciu, co ty robisz ze mną? Mam na ciebie lepszą propozycję. Tak, reklamę. I wygrałem tobą, posłem oglądać reklamy. A jak poszłem obejrzeć reklamy, poszłem sobie w domku. Wygrałem z tobą, babciu.